Witajcie u Klockostopowicza. Dziś gościmy w Budapeszcie, a w nim miejsce szczególne, stacjonarny punkt z ogromnymi możliwościami. Zza szyby sklepowej na dzień dobry witają nas modulary, smaczek historyczny, czyli skośny krzyż na koronie. A skoro już o insygniach koronacyjnych mowa, to wewnątrz odnajdziemy zatrzęsienie klasycznych kastli. Gdzie nie zajrzymy, a tam kolejne niespodzianki, Bionicle, klasyczne zestawy Space z frakcjami Spyrius, Blacktron, Exploriens i wiele więcej. To również perełka Big Fig Trolla z Władcy Pierścieni. Niemniej znajdziecie tutaj również minifigi o standardowych rozmiarach. Większość z nich to C M F-y. Pastelowa tematyka Paradisa z domkiem wypoczynkowym. Są też zwykłe, dostępne w aktualnej sprzedaży zestawy LEGO. Klocuchy na wagę, co by uzupełnić braki. Sklepów w stolicy Węgier o podobnej tematyce jest co niemiara. Niemniej polecam wam właśnie Kockabirodalom. Pozostawiam na końcu dane adresowe i dziękuję za uwagę. Jednocześnie zachęcam do śledzenia kanału u Klockostopowicza. Trzymajcie się!